Ogólnie siemano. Byłem teraz pod Biedronką, jak wiecie, w Brennej. No i teraz będę robił reakcję na pączka Ekipy. Taką szybką reakcję, nie? Bo byłem w Biedronce i zobaczyłem, że są pączki Ekipy po dziewięćdziesiąt cztery grosze. Bo nie wiem, była jakaś tam oferta. Dlatego no, teraz będę próbował. Yy, I moja reakcja po prostu w tym odcinku, nie? Dobra. Sobie odpakujemy. Zawinąłem taki worek. Mogę być trochę brudny, ale trudno. Próbujemy. Mmm. I dobry. Mm. Dobry smak. Dobra. Okej. Mm. Dobry był, na serio. Polecam. Pierwszy raz go jadłem ogólnie, widzowie, dlatego mm, naprawdę dobra. Więc no, taka szybka reakcja była. Okej, no to nara.